Cześć! W tym filmie wytłumaczę Ci, jak obliczać wartości funkcji trygonometrycznych dla kątów innych niż ostre. O trygonometrii dla kątów ostrych powiedziałam w poprzednich filmach. Link do całej playlisty zostawię Ci w opisie tego filmu. Dzisiaj będziemy korzystać z tak zwanych wzorów redukcyjnych. Część z nich wypisałam tutaj. Będziesz miał dostęp do nich oczywiście na maturze, ponieważ znajdują się w karcie wzorów maturalnych i na pewno masz też je wypisane w swoim podręczniku do matematyki. Zaczynamy na konkretnych przykładach. Muszę obliczyć sinus 120 stopni. Moim celem będzie te 120 stopni zamienić na 90 stopni plus jakiś kąt lub 180 stopni odjąć jakiś kąt. Wtedy będę mogła skorzystać z jednego z tych wzorów redukcyjnych. Zapisuję zatem sinus i zamiast 120 stopni zapiszę 90 stopni plus 30 stopni. Mogę to zamienić, ponieważ 90 stopni dodać 30 stopni to jest właśnie 120 stopni. Zerkam w tym momencie na moje wzory redukcyjne. Mam tutaj taki wzór sinus 90 stopni plus pewien kąt alfa. Będę mogła to zamienić na cosinus kąta alfa, czyli tego tutaj, który dodałam do 90 stopni. W moim przypadku kątem alfa będzie 30 stopni. Zanotuję tutaj, że to jest kąt alfa. Zatem mój sinus 90 plus alfa mogę zamienić na cosinus tego kąta alfa, czyli dla naszego zadania 30 stopni. A cosinus 30 stopni znamy. Cosinus 30 stopni to pierwiastek z 3 przez 2. I koniec obliczeń. Tę tabelkę znajdziesz też w tablicach maturalnych, a jak obliczać wartości funkcji trygonometrycznych dla 30 stopni, 45 i 60 stopni powiedziałam w jednym z filmów, link też oczywiście zostawię Ci w opisie. Ktoś mógłby powiedzieć, że chciałby to rozwiązać drugim sposobem. Napiszę tutaj drugi sposób. Zamiast rozbić 120 stopni na sumę 90 stopni i 30 stopni, ktoś mógłby zrobić to taką metodą: 180 stopni odjąć 60 stopni. Obliczymy to jeszcze taką metodą. Sinus i zamiast 120 stopni zapiszę 180 stopni odjąć 60. Mogę zamienić, bo właśnie ta różnica 180 stopni odjąć 60 stopni wynosi 120. Zerkam znowu na moje wzory redukcyjne. Tym razem muszę wybrać wzór sinus 180 stopni odjąć pewien kąt alfa. I wiem, że będę mogła to zamienić na sinus właśnie tego kąta alfa, tego, który odjęłam od 180 stopni. U nas Będzie to te 60 stopni. To będzie nasz kąt alfa ze wzoru. Zatem zapisuję sinus alfa, a moja alfa w tym przypadku to 60 stopni. Sinus 60 stopni jest nam znany. Jest to pierwiastek z 3 przez 2. Czyli jak widzisz, dowolnie który sposób wybierzesz, wynik otrzymasz ten sam. Przechodzimy dalej. Sinus 240 stopni. 240 stopni przedstawię za pomocą 180 plus pewien kąt. Zapisuję 180 i muszę dodać 60 stopni, żeby w sumie otrzymać 240. Zerkam na wzory redukcyjne. Sinus 180 stopni plus pewien kąt. Mogę to zamienić na minus sinus i ten pewien kąt, ten alfa. U nas jest to 60 stopni. Zatem zapisuję minus sinus 60 stopni. Zerkam znowu do mojej tabelki. Sinus 60 stopni to pierwiastek z 3 przez 2. U mnie przed tym sinusem jeszcze stoi minus, zatem zapisuję minus 3, minus pierwiastek z 3 przez 2. Kolejny przykład. Teraz cosinus 150 stopni. 150 stopni mogę przedstawić za pomocą sumy 90 stopni i 60 stopni. I tak sobie to zapiszę. Cosinus i zamiast 150 zapisuję 90 stopni plus 60 stopni. Zerkam na wzory redukcyjne, tym razem te dotyczące kosinusa i mam tutaj taki wzór cosinus 90 stopni plus pewien kąt alfa. Mogę to zamienić na minus sinus alfa. W naszym przypadku tym kątem alfa, czyli tym, który dodajemy do 90 stopni, to jest 60 stopni, to jest kąt alfa, więc zamieniam na minus sinus i alfa to jest 60 stopni. Minus sinus 60 stopni mamy tak jak w poprzednim przykładzie, nie muszę już zerkać do tabelki, minus pierwiastek z 3 przez 2. Ktoś mógłby to znowu obliczyć drugim sposobem, czyli zamiast sumy 90 stopni i 60 stopni, może tutaj zapiszę drugi sposób. Ktoś chciałby to przedstawić za pomocą różnicy. 180 stopni odjąć 30 stopni. Ta różnica daje mi właśnie 150 stopni. Zerkam na wzory redukcyjne. Cosinus 180 stopni odjąć pewien kąt alfa. Mogę to zapisać jako minus cosinus ten kąt alfa. Minus cosinus. U mnie tym razem alfa to 30 stopni.
Cosinus 30 stopni to pierwiastek z 3 przez 2. Przed kosinusem mam minus, zapisuję zatem najpierw minus i zamiast cosinus 30 stopni wpisuję pierwiastek z 3 przez 2. Znowu otrzymaliśmy ten sam wynik, czy to pierwszym, czy to drugim sposobem. Przechodzimy dalej. Cosinus 210 stopni. 210 stopni przedstawię jako 180 stopni dodać 30 stopni. Cosinus 180 stopni dodać 30 stopni. Szukam w moich wzorach redukcyjnych cosinus 180 stopni plus pewien kąt alfa mogę zapisać jako minus cosinus kąt alfa. Minus cosinus, tutaj moim alfa jest 30 stopni, więc zapisuję minus cosinus 30 stopni, tak jak w tym przykładzie wyżej, minus pierwiastek z 3 przez 2. I jeszcze jeden przykład z tangensem tym razem. Tangens 135 stopni. Mamy dostęp tylko do wzorów na tangens 180 minus pewien kąt alfa albo 180 stopni plus pewien kąt alfa. W tym przypadku będziemy musieli skorzystać z tego wzoru 180 stopni odjąć 45 stopni. Zerkam do wzorów redukcyjnych. Tangens 180 stopni odjąć kąt alfa równa się minus tangens, ten właśnie kąt alfa, czyli ten, który odjęliśmy od 180 stopni, u nas jest to 45 stopni, czyli minus tangens 45 stopni. Tangens 45 stopni to 1, u nas jest to minus i zamiast tangens 45 stopni zapisuję 1.